Heja, dzisiaj chcę Wam pokazać trening z tą oto piłką, także jeżeli macie okazję sobie z nią potrenować, to się z nią zaprzyjaźnijcie, ponieważ warto. Zobaczycie, o co chodzi. Rozgrzejemy się, poćwiczymy. Dzisiaj mamy do zrobienia brzuch, taką stabilizację centralną, czyli wszystko, co nam trzyma taki fundament brzucha. Sprawdź i się przekonaj. Tadam. Dobra, lecimy od rozgrzewki, więc na rozgrzewkę bawimy się troszkę w taki oto sposób, że będziemy ją trzymać w górze. No i teraz wszystko, co zrobimy, to jest wiadomo, prawa, lewa noga do dołu i wracamy. Po to ta piłka służy nam, żeby pchać ręką w tą stronę, a nogą w tą. I teraz tak, czyli jak wychodzi napór, taki opór, fajny, napór, opór, to później przez to wychodzi, że ten brzuch się bardziej dopina. No i oczywiście co robimy tutaj, jak jest brzuch, bo nie byłbym sobą, jak wam tego nie powiedział, że nie wyginam tu się za bardzo, tylko popatrz, brzuch jest cały czas na macie. A dlaczego na macie? Żeby właśnie on bardziej pracował niż plecy, bo przeważnie na ogół te plecy są już zbyt mocno spięte na dole, więc fajnie by było, żeby ten brzuch nie był w rozciągnięciu, tylko zaczął fajnie się tutaj z nami dogadywać. Dobra, a więc działamy 5 razy, lecimy. Nie spiesz się oczywiście, po co masz się spieszyć? Rób to dokładnie, wracam. Patrz. Dokładnie wracam. Jak nie chcesz robić prawa, lewa strona sobie, ani prawa, prawa, coś takiego po prostu mylisz, no zrób sobie na razie jedną stronę i wracam. Możemy się bawić. Pamiętaj, to jest rozgrzewka, a może i nie taka rozgrzewka, ale jak najbardziej możesz to od razu robić. I wracam. I wracam.
Na razie.
I mamy to. Na razie, cześć. No i teraz tak, z tej pozycji, co robimy sobie dalej, lecimy sobie tu. Widzisz? Przechodzimy, leżymy jeszcze, jest wygodnie, jest wygodnie. No i teraz w tej pozycji trochę rozchylamy sobie tu, o, patrz, tak żebym opatulił tą piłkę. No i teraz ręce są wzdłuż, patrz, nie, ręce wzdłuż. No i teraz ręce są na krzyż, no i teraz delikatnie idziemy. Jedna strona i strona druga. Rozbujaj sobie kawałek, rozbujaj, rozbujaj. Jeżeli masz możliwość, to zrób takie szpony sobie z tą piłeczką i będzie trochę trudniej. Patrz, im będzie wężej. I trudniej, prawa, lewa. Znowu brzuch jest dopięty. Pilnujemy brzuchem, nie żeby to było luźne, tylko właśnie żeby ten brzuch cały czas był w napięciu. Delikatnie. Prawa i lewa strona.
Tylko inny kolor. Będziemy ci przeszkadzać?
Nie, w porządku, dam radę. Po prostu zastosuję inną technikę. <laughs> Dobra.